Hej wszystkim, witam Was z powrotem na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem, a jest to haul świąteczny 2024. Od razu powiem, że jestem oczywiście za wszystko bardzo wdzięczna. Wszystkie prezenty są super, są trafione, naprawdę jestem mega szczęśliwa, że je dostałam i naprawdę bardzo wdzięczna. Jest ich masa, naprawdę będzie co tutaj pokazywać. Chciałabym to powiedzieć na wstępie. Mam nadzieję, że Wy też dostaliście Wasze wymarzone rzeczy i że wszystko jest tak, jak chcieliście, że święta Wam minęły dobrze, że przygotowania do Sylwestra też trwają dobrze i że po prostu sobie odpoczywacie. Na wstępie chciałabym Was zaprosić na mojego Instagrama oraz TikToka, jeśli jeszcze mnie tam nie obserwujecie. Są tam dodatkowe materiały, no i właśnie w tym reelsy, posty, więc warto mnie tam śledzić na bieżąco. Również zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału, czyli ten czerwony przycisk na dole i kliknięcia dzwoneczka, żeby mieć powiadomienia o moich filmikach co tydzień, które są w niedzielę o 11:30. Ja już bez zbędnego przedłużenia myślę, że będę zaczynać. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Zaczynam. Pierwszą rzecz, którą dostałam. Może już niektórzy z Was się domyślają, jest to Skims. Skims, Skims, jakkolwiek się to mówi. Dwie sukienki dokładnie. Dostałam to od mojego narzeczonego, w sensie od jego Mikołaja. I no jestem zachwycona, zawsze coś chciałam mieć ze Skims, jest to jednak taka marka Kim Kardashian, jakby po prostu chciałam mieć coś od niej, chciałam zobaczyć, czy te ubrania naprawdę są tak dobre. Ja już nieraz je macałam, nawet przymierzałam, ale wiecie, tak nie miałam tego kliknięcia, żeby kupić, a teraz mam. I pierwszą rzeczą, którą dostałam, jest długa, szara sukienka, ta taka zwykła, wiecie, długa slip dress, wydaje mi się, że tak się ona nazywa. Tutaj mamy meteczki, wszystko. Ona jest super, bo ma regulowane ramionczka, ona tak przepięknie przylega do ciała. No myślę, że naprawdę te sukienki są Wam bardzo dobrze znane. Ja mam też czarną, znoszę sztukę, ale te mają taki inny materiał. One są takie mięciutkie, takie bardziej lejące się. One opinają, ale tamte znoszę sztukę są jednak sztywniejsze. Jest to jednak taki basic, wiecie, i nawet do tego sweterka bym ją mogła ubrać. I do marynarki, i do kurtki, i w lato sama będzie przepiękna do jakiegoś bolerka. Naprawdę jest przepiękna, ma piękny szary odcień, więc naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona. I drugą sukienkę, którą dostałam, jest to zwykła, mała, czarna. Wiem, jest ona już krótsza. Mamy Skims, meteczka, bardzo miły znowu materiał, znowu regulowane ramionczka, więc to jest naprawdę super, bo tego zawsze brakuje w sukienkach i uważam, że jest to mega plus, no bo ja na przykład zawsze potrzebuję sobie skrócić, wydłużyć, wiecie, ja jestem wysoka, więc potrzebuję dużo tej przestrzeni. Jest ona taka prążkowana, tak samo jak ta szara, znowu bardzo miła, taka Fajna, lejąca się, przepiękna, zwykła czarna. Taka zawsze się przyda w szafie, do wszystkiego będzie pasować. No i jestem mega zadowolona, że mam coś w końcu od Kim Kardashian. Dobra, kolejne dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to jest highlighter Fenty Beauty. I to jest highlighter How Many Carats, to jest Diamond Bomb. No jest to mój wymarzony highlighter od 2 już lat. Naprawdę, odkąd moja siostra go ma, ja po prostu o nim marzę. On się tak przepięknie mieni. W ogóle opakowanie jest przepiękne. Trochę prześwietla, ale jest to ten piękny, połyskujący, brokatowy, biały highlighter, który jest przepiękny. On ma takie srebrno-białe drobiny. Używałam nawet, możecie zobaczyć. Tutaj mamy oczywiście lusterko. No jest przepiękny, tak samo właśnie jak opakowanie jest takie świecące. Ja nie mam co tu dużo mówić. Świetny highlighter, świetna formuła, jest przepiękny, idealny, zimowy. A druga rzecz, którą dostałam, to jest Color Wow, to jest ten taki spray wygładzający, czyli Dream Coat Supernatural Spray. To jest taki spray, co on bardzo mocno wygładza włosy i używam teraz zamiennika z Rossmanna, ale jednak tego nic nie zastąpi, więc jest to właśnie Color Wow. No jest świetne. Tutaj też nie ma co dużo mówić, ma też piękne opakowanie, co dla mnie jest trochę ważne, lubię używać ładnych rzeczy, tak samo jak i tu, więc to są dwa takie właśnie droższe kosmetyki, które dostałam, no i jestem na maksa zadowolona. Właśnie Color Wow po prostu mocno wygładza włosy, więc jeśli chcecie proste włosy albo Wam się puszą, no to to jest idealna rzecz dla Waszych włosów. Kolejna rzecz, którą dostałam od Mikołaja, od mojej mamy, jest to przepiękny cardigan polo. Jest granatowy, z czerwonym konikiem, taki sweterkowy splot, jest on cały bawełniany i ma guziczki, on jest na takie małe guziczki. Piękny granatowy cardigan, on naprawdę przepięknie wygląda na ciele, bardzo długo mi się marzył. Ja uwielbiam te sweterki, to są takie ponadczasowe ubrania, na zawsze z nami będą, one się naprawdę nie niszczą, zawsze są w modzie i naprawdę są bardzo wygodne, ciepłe, no idealne na co dzień. I jeszcze od mamy mojego narzeczonego dostałam z Argentyny szalik z alpaki. On jest tak miękki, ja naprawdę bym chciała, żebyście mogli to dotknąć. To jest taki cieniutki szalik, ale jednak tak naprawdę jest świetny. Ma przepiękny taki biało-kremowy kolor i na dole ma takie piękne hafty. Zobaczcie. No jest przepiękny, na maksa klasyczny, idealny właśnie będzie do noszenia, bo on będzie cieplutki, bardzo taki miły w dotyku. Do wszystkiego będzie wyglądał świetnie i do tych sukienek, no i w ogóle do płaszcza. No idealny, bardzo, bardzo szczęśliwa, że go dostałam, bo jednak jest to znowu rzecz naprawdę na lata, która nigdy mi się nie zniszczy, więc naprawdę świetny prezent. Kolejne kosmetyki. Będą to zestawy kosmetyczne, dwa z Sephory od mojej siostry najstarszej. Pierwszy to jest zestaw Laneige, który bardzo chciałam wypróbować, ponieważ mamy tu Trzy mini produkty. Jeszcze w ogóle go nie używałam, nic w ogóle z tych rzeczy nie używałam, poza highlighterem. Mamy krem, toner do twarzy i taką jakby wodną maseczkę do spania. Ciekawe, one są naprawdę nieduże, te rzeczy, bo już te sobie odpakowałam, ale też nie takie mega mini. Na przykład toner uważam, że jest naprawdę spory, więc jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi. No ale na pewno zacznę go używać. Kolejnym setem z Sephory jest Rituals. To jest set czterech rzeczy. Jest to Ritual of Sakura. I to jest ten różowy kolor, ten biało-różowy. I mamy tu cztery rzeczy. Przepiękne w ogóle pudełko, takie różowe. Uwielbiam. Mamy żel do mycia w piance. Mamy właśnie Magic Touch Body Cream, czyli jest taki krem do ciała, a tu mamy balsam do ciała, taki w takim musie i malutką świeczuszkę właśnie o tym zapachu i ten zapach dla mnie pachnie po prostu taką czystością, po prostu jest taki czysty zapach, taki świeży, idealny na nowy rok, żeby zacząć nowy rok właśnie czysto, wiecie, tak świeżo. Naprawdę jest świetny ten set. Nie chcę, żeby nic mi wypadło. Ten i czerwony to są moje ulubione. Ale w tym roku jakoś miałam ochotę na ten, ale właśnie jeszcze ten czerwony jest przepiękny. Ostatnia rzecz, którą tu pokażę, są to perfumy z Zary Supreme Vanilla. One są świetne, choć one na końcu mają zapach takiego dymu, więc jeśli będziecie w sklepie, to radzę Wam je powąchać i zobaczyć, bo na początku tego nie czuć, a potem na sam koniec jest taki dym, potem to przechodzi, ale tylko ostrzegam, bo ja w sumie nie wiedziałam. Moja mama ma i moja siostra i nigdy tego od nich nie czułam, ale właśnie w końcu jest taka nuta takiego dymu. Przepiękne. O Jezu, piękne są te perfumy. To jest taka wanila, ale jednak taka z czymś, taka drogo pachną. Naprawdę pachną tak drogo. Chciałabym wam powiedzieć, co w nich jest, ale nie mam pojęcia. W tym roku i ja poprosiłam. Kolejna rzecz, którą dostałam od mojej mamy, znaczy od moich rodziców, ja mówię od mamy, ale to jest jakby od moich rodziców. Są to buty Deichmanna, a są to takie jakby ugi. To nie są prawdziwe ugi. Ja po prostu uwielbiam te buty. Ja mam prawdziwe ugi i też je bardzo lubię, ale jest właśnie ten model z Deichmanna, który ja w tamtym roku dostałam od mojej mamy na Mikołajki, albo tak ogólnie, bo potrzebowałam jasnych właśnie takich ala ugów. No i byłam taka dobra, moja mama znalazła, powiedziała, że może mi kupić. One chyba kosztują 100 parę złotych, tutaj nie mogę znaleźć, ale tak mi się zdaje, że coś 100 parę, max 200, nie pamiętam ile, ale właśnie mi kupiła w tamtym roku takie beżowe i one się tak świetnie trzymają, są tak wygodne, sztywne, naprawdę są niesamowite, ja je po prostu kocham, też lubię bardzo tą długość, ogólnie lubię grubość podeszwy, no mają dla mnie idealny krój, idealną jakość, idealny kolor, więc takie polubiłam, że poprosiłam w tym roku o czarne. No i właśnie dostałam takie skórzane, Bo ja mam takie zamszowe czarne ugi, więc byłam taka dobra, w sumie moja mama mi te wysłała i mówi, że ten, no ja byłam taka dobra, w sumie takie skórzane będą idealne na deszcz, bo wiecie, tamte prawdziwe i zamszowe to się niszczą od deszczu jednak mimo wszystko. Są gładziutkie, skórzane. Oczywiście to jest fake skóra, ale w sensie, że mają strukturę skóry, więc na pewno deszcz nie będzie w nie tak wsiąkał. Są piękne, czarne, zwykłe, mają idealną właśnie długość, są takie niskie, idealna podeszwa. Ja lubię te na takiej niepodwyższonej, bo ja osobiście już nie potrzebuję dodatkowych centymetrów na co dzień i po prostu bardziej mi się podobają te mniejsze podeszwy. Są przepiękne, uwielbiam je, tutaj nie ma co dużo mówić, naprawdę Wam je polecam. Są takiej jakości jak ugi, no a kosztują jakieś 5 razy mniej. Ja mam rozmiar 40 w nich, bo ja mam właśnie nogę tak 40, 41, no i w takich butach wolę mieć rozmiar mniejszy, bo one i tak się potem rozciągają i tak to mi spadają, a tak to są idealne i takie, wiecie, nowiutkie, no przepiękne, będą idealne do futerka. Jak wiecie, ja kocham futerka. Ostatnio kupiłam białe parę miesięcy temu, wcześniej już rok temu czy 2 lata temu kupiłam takie brązowo, wiecie, brązowo-kremowe z Vinted, z Asosa, a w tym roku jeszcze poprosiłam na święta o brązowe albo czarne, bo właśnie brązowe mi się bardzo podobało, ale po głębszym przemyśleniu byłam taka, no w sumie mi niepotrzebne, bo mam tamto drugie brązowe, które mi pasuje do brązowych rzeczy, a czarnego mi brakuje. I w sumie byłam taka, że idealnie mi będzie pasować właśnie do tych ugów czarne futerko. No i było ostatnie w Zarze, moja mama znalazła. Rozmiar M, było w ogóle ostatnie M, więc byłam taka przeszczęśliwa. Jest przepiękne, ma takie długie włosie, takie jak ja lubię. Ja w ogóle kocham te futerka z Zary, one naprawdę starczają na parę sezonów. Maksa fajne, niektórzy powiedzą, że 100% poliester. Trudno, ja je bardzo lubię, jest mi w nich naprawdę ciepło, są idealne na wszelkiego rodzaju okazje w zimę, wyglądają bardzo szykownie i ono jest takie krótsze, ono ma zapięcie na jeden czy tam dwa klipsy, jest takie krótsze, więc będzie idealne do spodni z wysokim stanem, do jakichś sukienek, no do wielu rzeczy. Bardzo dziękuję, no i jest przepiękne. Teraz Wam pokażę rzeczy z Bath & Body Works i dostałam dwie rzeczy od mojej siostry, drugiej, bo ja mam dwie siostry, i rzeczy od mojej mamy, ale zacznę od dwóch świeczek z Bath & Body Works, które dostałam od mojej siostry. I pierwsza to jest taka, to jest Bright Christmas Morning i ona tak przepięknie pachnie. Bardzo tak, trochę owocowo bym powiedziała. Dla mnie to pachnie jak owocowa herbatka. To pachnie jak herbata z sokiem malinowym, ale jednak tak ładnie, jeśli wiecie, Jakby w miarę rozumiecie, o co mi chodzi, tak właśnie jak herbata, tylko tak jeszcze bardziej może troszeczkę perfumowana. Takiego, to jest ta taka trochę mniejsza, ale one i tak starczają naprawdę na tak długo. To ma 200 gram prawie, jeden knot, a druga to jest już duża i to jest Cinnamon Spiced Vanilla i ona pięknie pachnie. Bardzo słodko, bardzo cynamonowo. To pachnie jak cynamonka, naprawdę. Cynamonka, dosłownie cynamonka z kawą. Ja kocham cynamonki, ona będzie na pewno idealna na jesień i właśnie teraz zimę. Jest taka bardzo ciepła, otulająca, to już jest ta trzyknotowa świeca i ona jest ogromna. Ona ma, a ta ma 411 gram, no czyli to jest dwa razy taka mniejsza, ale jest przepiękna, tutaj ma przepiękne, ale też nie za słodkie. On nie jest za słodki, ta to w ogóle według mnie nie jest taka słodka, w sensie ona jest taka bardziej właśnie taka owocowo perfumowana, a ta jest słodka, ale też bez przesady, bo ja nie lubię aż tak bardzo słodkich zapachów, a ta jest właśnie tak delikatnie, właśnie taka cynamonowa, waniliowa, no jakbyście weszli do kafejki i czuli zapach cynamonek. Jeszcze od mojej mamy dostałam całą serię zapachu Thousand Wishes. Uwielbiam ten zapach, on jest taki przepiękny, on jest taki świeży, taki perfumowany, taki trochę mocniejszy, taki, nie wiem jak to nazwać, taki może troszeczkę nawet kwiatowy bym powiedziała. Bardzo ładny, musicie sobie go powąchać. I dostałam mgiełkę z brokatem, bo taką chciałam. Ja mam już zwykłą, a z brokatem ja uwielbiam być cała w brokacie. Mi to kompletnie nie przeszkadza, więc idealna właśnie na nowy rok. Mam w ogóle tyle kosmetyków do mycia, że masakra. Tutaj mam body cream, czyli takie masło do ciała w takiej tubie, właśnie o tym samym zapachu. Tutaj mam płyn do mycia. Jeszcze mam taki mały body cream, ale to też może być po prostu krem do rąk, wiecie, to już można sobie zdecydować. Wam pokażę dwa sety sportowe, które dostałam. Z jednego setu to są leginsy Gym Glamour, zwykłe czarne, bardzo takie chciałam, moja siostra takie same dostała, to jest rozmiar M. Je dostałam od właśnie moich rodziców. Świetne są te leginsy, w sensie z serii, którą miałam, taką z dziurkami, trochę byłam niezadowolona, bo te dziurki jakby sprawiły, że te leginsy się szybciej popsuły i trochę się kulkowały, ale uznałam, że dam drugą szansę i zobaczę, jak takie zwykłe czarne, bez żadnych dziurek, dosłownie gładziutkie, tylko mają takie marszczenie lekkie na pupie, ale wyglądają przepięknie, one świetnie jakby modelują sylwetkę, zbierają wszystko gdzie trzeba. No ja je bardzo lubię, w sensie są na maksa wygodne i świetnie mi się w nich ćwiczy. No tylko byłam trochę zła, że mi się skulkowały, no ale zobaczymy, jak będzie z tymi. Zwykłe czarne, one też są długie. I do tego kupiłam sobie w Berlinie, w sensie nie ja kupiłam, właśnie mój narzeczony, z którym byłam na święta, sobie tam parę rzeczy jakieś powybierałam i dostałam to pod choinkę. Jest to zwykły czarny stanik z H&M-u. On tak ładnie leży na ciele, musicie sobie go zobaczyć. To jest, nie mam pojęcia, ale możecie sobie zeskanować. On kosztował 15 euro, no czyli jakieś takie 80 zł, 70, ale tutaj również mam rozmiar M. I jeszcze do tego setu sobie dobrałam koszulkę również z H&M-u. Ja w ogóle bardzo lubię rzeczy sportowe z H&M-u. Uważam, że są świetnej jakości i naprawdę uwielbiam w nich ćwiczyć i w ogóle mi się nie psują. Ja mam masę setów z H&M-u, tak naprawdę prawie wszystkie i nic mi się nie kolkuje, nie psuje, nie rozciąga, są mega. I właśnie do tego sobie dobrałam koszulkę na długi rękaw czarną, ponieważ teraz jest zimno, no to na długi rękaw bardziej mi się przyda. Jest to znowu rozmiar M. One mają na maksa mięciutki, taki masełkowaty materiał, świetnie leżą, wszystko opinają gdzie trzeba. A drugi secik już jest cały z H&M-u. Pierwsza rzecz to są dzwony, takie kremowe, przepiękne training pants. Rozmiar M, one kosztowały 30 euro, znaczy jakieś 120 zł, coś takiego. I one są fajne, bo one tutaj w pasie są takie grube. Tutaj jest taki grubszy materiał, powiedziałabym podwójny. Również są ładnie wymodelowane na pupie, w pasie. Są długie, są takie dla mnie idealne długościowo, że mi zakrywają kostki, ale też nie są, że mi się ciągną po ziemi. Ja mam 1,78 m jakby coś. Troszeczkę prześwitują, jak ma się złą bieliznę. Jak będziecie miały cielistą, to raczej nie powinno być problemu, ale ja je też bardziej kupiłam z myślą o pilatesie, gdzie jednak też się tak nie stresuję, że coś mi prześwituje, bo raczej są tam same kobiety, też tam jest takie ciemne światło, więc jakby nie wiem jak na siłkę, zależy jak wy się czujecie komfortowo, ale mi to jakoś bardzo nie przeszkadza, o ile mam dobrą bieliznę. I do tego kupiłam dwie koszulki, bo nie było żadnego biustonosza. I znowu kupiłam tą samą, co czarną, tylko kremową. To jest jakby idealny kolor, więc to jest jakby secik zamierzony. I kupiłam drugą taką samą, tylko na krótki rękaw, bo akurat była, a uznałam, że nie mam żadnej białej na krótki rękaw, w sensie takiej kremowej, a na pewno będę dużo tego setu używać w lato, bo takie jasne kolory świetnie wyglądają na opaleniźnie, więc od razu już sobie wzięłam. A stanik sobie sama jakiś dokupię właśnie tutaj w Warszawie. One nie są drogie, a chciałabym znaleźć w tym samym kroju co ten, tylko właśnie jakiś biały kremowy. Dobra, kolejne kosmetyki, które dostałam. Po pierwsze, dostałam płyn od mojej siostry waniliowy, więc właśnie idealny do tych perfum. Przepięknie pachnie. On jest już taki trochę bardziej owocowo-waniliowy. Nie wiem, ale z firmy takiej, jeszcze jej nie miałam. Przepiękna w ogóle szata graficzna, na maksa mi się podoba ten płyn. Ma nawet dziadka do orzechów, no na maksa. I to jest Velvety Vanilla, żel do kąpieli i pod prysznic. Ale jest przepiękny, bardzo mi się podoba. No i nie mogę się doczekać, aż będę go używać. On jest, jak widzicie, tak samo wielki. On ma pół litra, więc naprawdę Starczy na długo. No i jeszcze dostałam od mojej cioci, moich kuzynek, mgiełkę z Victoria's Secret. To jest zapach Santal Berry Silk. Bardzo ładny zapach, on jest taki właśnie jak owoce leśne, ale znowu według mnie trochę tu jest taka nuta wanilii. Bardzo ładny, znowu tak naprawdę drogo pachnie. Tu jest sandalwood, blackberry i espresso and almond. Czuć tutaj tego migdała też może trochę. Naprawdę piękny zapach, powąchajcie sobie, jak będziecie mieli okazję. Do tego dostałam duży balsam w tym samym zapachu, o tym samym zapachu, to jest balsam do ciała i też znowu bardzo ładna szata graficzna. Mówię, według mnie on ma trochę taki waniliowy podton. Przepiękny, bardzo fajny, tutaj nawet jest brokat. A, i jeszcze dostałam od cioci właśnie mojej kartę podarunkową do Sephory, za którą sobie coś tam mogę kupić. O, nie będę tutaj pokazywać jakichś danych, jeszcze pokażę i będzie. Zawsze się boję o to, ale właśnie karta podarunkowa do Sephory na jakąś tam kwotę, już nie będę tutaj może mówić, ale sobie na pewno coś za nią kupię fajnego, więc nie mogę się do ostatnie rzeczy od mojego narzeczonego. Po pierwsze, będzie to przepiękny sweterek z Zary. O, jest piękny, no tak mi się spodobał. On również jest z Berlina, również go jakby razem wybieraliśmy. Ma przepiękny taki czekoladowy, brązowy kolor. O, spójrzcie, jest przecudowny. Tutaj ma taki element, takie brązowe kuleczki, a tutaj jest złoty. Był taki i biały, i szary w tamtym roku. Nawet jedna z moich koleżanek miała taki. Ja już biały i szary mam z H&M-u, a teraz wyszedł brązowy z Zary, jeszcze z tą ozdobą. Wygląda według mnie na maksa drogo, bardzo tak ładnie, elegancko, będzie idealny na co dzień i na okazję. W ogóle kocham brązowy, no według mnie naprawdę na maksa mi pasuje ten kolor. Jest właśnie fajny, taki głęboki, czekoladowy espresso kolor. Nie jest cały sztuczny jak coś, ale mi to w ogóle nie przeszkadza. On kosztował 40 euro, rozmiar M. Również jeszcze kupiłam sobie tam takie rękawiczki z mango, one są jak coś, nie mają metki, ale są przecudowne, takie czarne, ala skórzane, oczywiście jest to ekoskóra, z takim białym futerkiem i będą idealne do każdego mojego futerka, i czarnego, i białego, i brązowego, bo jednak mogę sobie zakryć to białe futerko, a zawsze będzie widać właśnie czarną rękawiczkę. Są przepiękne, mega takie eleganckie, elokwentne, właśnie brakowało mi takich ładnych, eleganckich rękawiczek. Mają rozmiar S, nie mam pojęcia, czy jest jakby inny rozmiar. Na mnie są idealne. Dostałam case'a na telefon, bo mój po prostu się jest zniszczony. Inne są pożółknięte, więc jakiś potrzebowałam, taki znalazłam za 4 euro. Bardzo ładny, będzie idealny do secików. Od razu pomyślałam, taki błyszczący, biały, bardzo ładnie się mieni, bardzo mi się on podoba. I jeszcze czekoladowy misio z. I ostatnie rzeczy, będą to rzeczy z Only Bio, na szybko też to pokażę. Po pierwsze dostałam termoochronę w mgiełce, to jest ta seria z wedlem, to jest od mojej mamy.
Bardzo fajnie, no mi się przyda, ja bardzo dużo suszę włosy, dzisiaj na przykład wyprostowałam, no to się na pewno przyda taka termoochrona. I to jest zapach nadzienia mlecznego. Do tego dostałam odżywkę wygładzającą, akurat to mega jestem ciekawa, jak to mi się sprawdzi. To jest zapach ptasie mleczko słony karmel, ale wydaje mi się, że to może być świetne, bo ja potrzebuję wygładzenia na moich włosach. Dostałam taką scrunchie XXL, ona wygląda taka brązowawa, bardzo fajna, idealna będzie na włosy, wiecie, żeby sobie zawiązać wieczorem. Jest ona taka śliska, więc to też dobrze. Ja słyszałam, że takie śliskie są dużo lepsze dla włosów. I ostatnia rzecz to są trzy odżywki do włosów w takim seciku bardzo ładnym. Tutaj mamy rozpiskę, co mamy dokładnie, ale mamy odżywkę humektantową o zapachu białej czekolady. Mamy odżywkę proteinową o zapachu nadzienia mlecznego i mamy jeszcze emolientową o zapachu mleczna truskawkowa. Więc takie trzy i to jest właśnie ta pielęgnacja Pech. I jeszcze dostałam prezent od babci mojego narzeczonego. Pierwsze mamy tutaj książkę psychologiczną, bo ona wie, że ja się tym interesuję, ja studiuję psychologię, więc dostałam książkę Ewy Wołdyło W zgodzie ze sobą. Jestem bardzo ciekawa, nic nie słyszałam o tej książce, więc z chęcią przeczytam. Cieniutka, malutka, więc zobaczymy, co w niej będzie, ale ogólnie co to znaczy być sobą, sobą, czyli kim, którą wersją siebie, dlaczego zamiast się zmieniać, wolimy zmieniać innych, jak być wiernym przyjętym zasadom, nie raniąc wszystkich wokół. Taka książka do samorozwoju, ja uwielbiam takie rzeczy, dbam o właśnie ten mój samorozwój, więc naprawdę bardzo fajna rzecz, bardzo mi miło, że dostałam w ogóle taką książkę, która jest w takiej tematyce. Dostałam Raffaello, o, jeszcze od mojej siostry dostałam takiego aniołka przepięknego, która mi da te rzeczy z Ritualsa i Sephory. Dostałam jeszcze mieszankę studencką, lakier do paznokci, taki różowy, przepiękny kolor, na pewno się przyda do stóp, bo ja sobie maluję stopy, więc idealny, no jak wiecie, ja mam na rękach hybrydę, więc raczej nie, chyba że kiedyś zdejmę hybrydę, to na pewno się przyda. Nie mam pojęcia, co to za firma. Przepiękny, taki właśnie jasno-różowy, przezroczysty kolor, ja takie uwielbiam, będzie naprawdę idealny. I jeszcze dostałam takie naklejki na paznokcie, też na pewno kiedyś przetestuję. Bardzo mi w ogóle miło za ten prezent, więc cokolwiek bym tu dostała, bym się cieszyła. I jeszcze w ogóle dostałam takie malutkie życzenia od mojej siostry, oczywiście nie będę tutaj otwierać, ale też o tym chciałam wspomnieć. Chciałam Wam pokazać cały kalendarz adwentowy do mojej siostry, który dostałam.
Tak pokrótce Wam pokażę. Po pierwsze dostałam krem, w ogóle dostałam go, ona sama go robiła. No i co drugi dzień miałam okienko do otworzenia. Więc tutaj mamy krem pod oczy pietruszkowy z Ziai. Mamy też korzenny piernik żel pod prysznic z Ziai. Bardzo ładnie pachnie jak pierniki, naprawdę. Też nie za mocno. Dostałam piankę do mycia rąk. O, dostałam taki świetny brokatowy olejek o zapachu białej czekolady z właśnie Only Bio z Wedlem. On ma takie przepiękne, złotawe, jasne drobiny. Krem do rąk, korzenny piernik z Ziai. Mgiełka do ciała, korzenny piernik. Taki tonik z kwasem hialuronowym o zapachu jagody acai. Super on jest, tak do psikania na twarz, tak po prostu, żeby sobie nawilżyć w ciągu dnia, czy pod make-up, czy nawet na make-up. I pięknie pachnie, naprawdę tak świeżo, jagodowo. Dostałam przyprawę chai latte, bo ja bardzo lubię chai latte, więc dostałam taką przyprawę do robienia w domu. A, i jeszcze dostałam krem do rąk z starej mydlarni. On wydaje się naprawdę fajny. Taką scrunchie złotą, więc też będę miała dużo gumek do włosów. Dostałam dwie takie przyprawy, nie jedną. No i to było właśnie w tym kalendarzu od niej, za który bardzo dziękuję, też jestem bardzo wdzięczna. No jest masa tych rzeczy. Nie wiem, ile ten haul będzie trwał, mam nadzieję, że uda mi się go jak najbardziej, tak wiecie, w taką pigułkę złączyć, bo ja też nie lubię, kiedy haule są za długie, ale za wszystko jestem na maksa wdzięczna. No nie mogę uwierzyć, że tyle rzeczy dostałam, tyle super rzeczy, naprawdę jest to dla mnie niesamowite. Wam chciała podziękować za obejrzenie tego filmiku. Jeśli Wam się on spodobał, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na moje social media, czyli Instagram i TikTok. Tutaj macie nazwę. Mam nadzieję, że Sylwester Wam super minie, że macie swoje postanowienia noworoczne, że wszystko jest w porządku, że święta minęły też bardzo dobrze, że jesteście wypoczęci, że jesteście gotowi na nowy rok, bo już będzie 2025. Nie jest to szalone, ale ja na ten rok mam dużo celi, dużo nowych dla mnie rzeczy, wyzwań, których nie mogę się doczekać, więc mam nadzieję, że Wy też znajdziecie takie rzeczy dla siebie. Choć wiecie, zawsze można wprowadzać nowe nawyki, nie trzeba tylko w nowym roku. Ja bym Wam chciała podziękować za obejrzenie tego filmiku. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, tygodnia, miesiąca, poranka, wieczoru, kiedy tylko oglądacie ten filmik. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku i życzę Wam spokoju i ciepła. My się widzimy już w kolejnym filmiku za tydzień, który będzie już w nowym roku, w 2025, więc wyczekujcie filmiku w nowym roku, a my się widzimy za tydzień. Pa, pa!